Program Symfonia, oprócz swoich zasadniczych funkcji, posiada cały szereg funkcjonalności dodatkowych, będących udogodnieniem dla użytkownika w codziennej pracy. Na przykład we wszystkich kartotekach, wykazach, jednym słowem we wszystkich tabelach w programie mamy możliwość skopiowania grupy zaznaczonych elementów lub wszystkich elementów na liście poprzez skorzystanie z opcji Kopiuj do schowka. Skopiowane elementy możemy umieścić na przykład w arkuszu kalkulacyjnym, który pozwala na dokonywanie wszelkiego rodzaju analiz i zestawień oraz na modyfikowanie wpisów. Kolejny element, który wprowadza udogodnienia dla użytkownika, to możliwość porządkowania okien. W sytuacji, gdy mamy wiele otwartych okien w programie, pracując na kilku dokumentach równocześnie, wystarczy wybrać okno z pierwszego paska menu. Teraz widzimy na dole rozwijanej listy wszystkie otwarte przez nas aplikacje. Aktywne okno na liście jest dodatkowo oznaczone parafką. Wystarczy, że klikniemy na wybraną pozycję, na kartoteki, wprowadzanie nowego dokumentu, katalogi programu lub kartoteka kontrahentów, by szybko przenieść się do właściwego okna. Możemy także ułożyć wszystkie otwarte okna w tak zwaną kaskadę. W ten sposób będziemy widzieli nazwy wszystkich okien. Teraz wystarczy kliknąć na pasek z nazwą, by uaktywnić okno. Natomiast opcja Zamknij wszystkie okna pozwoli je zamknąć. Teraz ustawimy pasek narzędziowy w innym, bardziej dogodnym dla nas miejscu. W tym celu wybieramy okno, podświetlamy pasek narzędziowy i zaznaczamy jedno z preferowanych przez nas miejsc, czyli na górze okna, po lewej lub po prawej stronie. Obecne położenie jest oznaczone dodatkową parafką. Odznaczając funkcjonalność pasek narzędziowy w menu rozwijanym, spowodujemy, że pasek nie będzie widoczny, a obszar roboczy stanie się większy. Dodatkowe udogodnienia przy pracy z dokumentami znajdziemy w polach, w które wpisujemy kwoty. Otóż poprzez skrót klawiszowy Ctrl plus strzałka w dół lub naciśnięcie prawego klawisza myszy w danym obszarze otworzymy podręczny kalkulator, przy pomocy którego możemy wykonywać potrzebne obliczenia. By wprowadzić wynik do pola w dokumencie, wystarczy kliknąć OK na naszym kalkulatorze. Do naszej dyspozycji w programie jest także kalendarz w polach, w których wpisujemy daty. Kliknięcie na wybraną datę powoduje umieszczenie jej w dokumencie. Zmiany miesiąca dokonujemy przy pomocy strzałek. Kliknięcie na nazwę miesiąca, w naszym przypadku na sierpień, spowoduje rozwinięcie listy miesięcy. Bardzo szybko możemy wprowadzić aktualną datę, wybierając na dole kalendarza dziś. Podczas pracy z programem zawsze możemy skorzystać z funkcji Pomoc.
Pomoc znajdziemy na szarym pasku menu, wybierając z listy pozycję Spis treści. Dodatkową pomocą jest podręcznik użytkownika. Dokumentacja umożliwia nam dotarcie do dodatkowej dokumentacji z opisami poszczególnych elementów lub nietypowych sytuacji występujących w programie. Możemy także uruchomić system tak zwanych porad dnia. Porada dnia to nic innego jak codzienna krótka notatka, która zawiera opis wielu przydatnych funkcjonalności. Wyświetlanie porady jest uzależnione od naszych preferencji. Możemy czytać naszą poradę zaraz po uruchomieniu programu lub zaznaczyć opcję Pokazuj poradę przy rozpoczęciu pracy. Oczywiście nie musimy korzystać z porad. Jednak zwróćmy uwagę na tę funkcjonalność, ponieważ dzięki niej mamy szansę stopniowo rozwijać naszą wiedzę o programie. Specyfika programu Symfonia Finanse i Księgowość wymaga instalowania aktualizacji. Dlatego stworzono pozycję aktualności w menu Pomoc, która pozwala nam na zapoznanie się z wprowadzonymi w nowej wersji zmianami i udogodnieniami.